Nowoczesna teoria monetarna jest teorią, która, jestem przekonany, świetnie opisuje to, co dzieje się w dzisiejszych gospodarkach na skutek epidemii koronawirusa. Ja chciałbym taką swoją krótką wypowiedź zorientować wokół czterech punktów, to znaczy możliwej zmiany paradygmatów w ekonomii. Chciałem też powiedzieć krótko o, o polityce pieniężnej, jaka jest prowadzona dzisiaj przez banki centralne, o polityce fiskalnej prowadzonej przez rządy i e, takim głównym pomyśle M M T na, na, na gospodarkę po, e, po lockdownie, kiedy już wszelkie ograniczenia zostaną zniesione. Czy mamy do czynienia ze zmianą paradygmatów w ekonomii? To najlepiej będzie można ocenić pewnie z, z, z perspektywy czasowej, tak? Ale wydaje mi się, że można dzisiaj mówić o przeniesieniu punktu ciężkości. Nie zastanawiamy się nad źródłami finansowania pewnych wydatków, a skupiamy się na dokonywaniu tych wydatków po to, żeby zachować zdolności produkcyjne w gospodarce. Wszelkie działania podejmowane dzisiaj przez rządy czy przez banki centralne na całym świecie nakierowane są na zachowanie zdolności wytwórczych w poszczególnych gospodarkach. Główne twierdzenie M M T twierdzi, że właśnie zdolności wytwórcze są, ym, są tym, co w gospodarce jest najważniejsze i są jedynym ograniczeniem tej gospodarki. Nie mamy ograniczenia finansowego, państwo nie ma ograniczenia fiskalnego w swoich wydatkach, jeśli jest emitentem waluty, a jedynie co to państwo ogranicza, to są zdolności wytwórcze. Dzisiaj wszelkie siły, wszelkie środki ym, skierowane są na zachowanie tych zdolności wytwórczych, jakie miały gospodarki przed yy, wybuchem epidemii koronawirusa. Czy to jest już zmiana paradygmatu? Trudno powiedzieć. Według mnie jest to na pewno przeniesienie punktu ciężkości ze środków, jakie ewentualnie państwo ma do dyspozycji, czy jakie firmy mają do dyspozycji, na to, że te zasoby są najważniejsze, jakie mamy i zdolności produkcyjne, zasoby produkcyjne, jakie mamy, trzeba podtrzymywać po to, żeby po, po wszelkich obostrzeniach, po wszelkich ograniczeniach gospodarka mogła wskoczyć na właściwe tory. Służy temu oczywiście polityka pieniężna, aczkolwiek rola polityki pieniężnej zgodnie z tym, co mówi nowoczesna teoria monetarna i z tym, co obserwujemy dzisiaj, jest, jest rolą ograniczoną. Tak, nikt nie ma złudzeń, że kolejne obniżki stóp procentowych, zresztą nie, w Polsce mogliśmy takie mieć, w innych krajach już ta przestrzeń do obniżek, no, już jej nie było, tak? I zupełnie symboliczne i nikt, zupełnie symboliczne obniżki i nikt tutaj nie twierdzi, że Obniżka stóp procentowych tam o pięćdziesiąt punktów bazowych nagle spowoduje wzrost inwestycji. Tak? To zupełnie nie temu służy. Dzisiaj rola polityki pieniężnej to jest wspieranie polityki fiskalnej, czy w zasadzie ułatwienie prowadzenia polityki fiskalnej. Dziś polityka pieniężna to jest obniżka stóp procentowych, dostarczanie płynności na, na rynek, szczególnie na rynek skarbowych papierów wartościowych, po to, żeby minister skarbu, minister, minister finansów, czy po prostu rząd nie miał problemu z, z uzyskaniem środków na prowadzenie polityki fiskalnej. Czyli polityka pieniężna jest oczywiście prowadzona, ale to jest, ma ona rolę w zasadzie pomocniczą wobec polityki fiskalnej. Cały ciężar programów pomocowych jest skupiony dzisiaj na polityce fiskalnej. To są bezpośrednie zastrzyki pieniądza do gospodarki, to jest wspomaganie przedsiębiorstw, to są czasami bezwarunkowy dochód dla osób, które straciły pracę. Mamy dzisiaj problemy z popytem zagregowanym. Popyt ten zmalał ze względu na, na to, że ludzie stracili źródło dochodu. Popyt ten zmalał też ze względu na zamknięcie pewnych gałęzi gospodarki. I tutaj jest rola państwa w podtrzymywaniu tych, tych gałęzi, a po drugie w umożliwieniu ludziom, w dostarczeniu ludziom środków pieniężnych po to, żeby byli w stanie ym, regulować swoje bieżące zobowiązania i ta, ta, ta gospodarka, ten popyt wewnętrzny mimo wszystko jakoś podtrzymać na możliwie wysokim, yy, na możliwie wysokim poziomie. Czyli tutaj widzimy, że polityka pieniężna ma yy, rolę pomocniczą wobec polityki fiskalnej. Główny ciężar w tych działaniach pomocowych jest, spoczywa na, na polityce fiskalnej i na wydatkach rządowych, które już, jak wcześniej powiedzieliśmy, nie są ograniczone dostępnymi środkami finansowymi. Tak? Jeśli państwo jest suwerennym emitentem waluty, zgodnie z tym, co mówi nowoczesna teoria monetarna, nie ma ograniczenia, ograniczenia fiskalnego dla jego wydatków. Ograniczeniem są jedynie dostępne zasoby, dostępne zdolności wytwórcze. Jeśli dbamy jeszcze dodatkowo o to, żeby te zasoby w tym momencie zachować, to odpowiednio lepiej zachowa się gospodarka, kiedy już pewne wszelkie ograniczenia zostaną zniesione. No właśnie, co, co w gospodarce zaleca nowoczesna teoria monetarna, kiedy, kiedy te ograniczenia, jakie mamy dzisiaj, zostaną zniesione? Jednym z takich pomysłów, wydaje mi się, godnym uwagi jest gwarancja zatrudnienia. Skoro doszliśmy do wniosku, że po pierwsze nie mamy mm, ograniczenia fiskalnego w, w realizacji pewnych pomysłów gospodarczych i tym, co najważniejsze w gospodarce, są dostępne zasoby, dostępne zdolności wytwórcze, to program gwarancji zatrudnienia jest tutaj bardzo dobrym pomysłem. Tak? To znaczy najpewniej po, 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 po kryzysie związanym z koronawirusem będziemy mieli do czynienia z kilkunastu, powiedzmy z dziesięcioprocentowym bezrobociem. No i możemy teraz czekać, aż gospodarka samoczynnie dojdzie do pełnego wykorzystania zdolności wytwórczych. To najprawdopodobniej, w zależności od zaangażowania ze strony państwa, będzie trwało jakiś czas, dłuższy czas najpewniej. W, z, z globalnego kryzysu finansowego wiemy, że yy, okej, gospodarki wielu krajów odbudowały się po wielu, wielu latach i problem bezrobocia przestał być głównym problemem tych gospodarek. Jednak okazało się, że wiele zdolności produkcyjnych zostało straconych na zawsze, tak? Wiele zdolności produkcyjnych w postaci na przykład siły roboczej, ym, czyli osób, które bezpośrednio po kryzysie straciły pracę i później długie, długie lata nie, nie mogły tej pracy znaleźć. Ym, osoby te odpłynęły z zasobu siły roboczej i okej, jesteśmy na niskich poziomach bezrobocia, jednak wskaźniki zatrudnienia też są stosunkowo niskie. Tak? Gwarancja zatrudnienia, czyli finansowanie ym, zatrudnienia y, przez państwo umożliwia pozostawanie ludziom, którzy nie znaleźli pracy ani w sektorze publicznym, ani w sektorze prywatnym na rynku pracy i umożliwia zachowanie kapitału ludzkiego, który może być wykorzystany później, kiedy rzeczywiście sektor prywatny zgłosi zapotrzebowanie na, na nową siłę roboczą, a ta siła robocza nie zostanie stracona w wyniku tego, że ludzie przez dłuższy czas nie mogli znaleźć pracy.